Na sygnał czarodziejskiej wróżki przystępujecie do wentylacji płuc.
O, o.
W tempie sto trzydzieści osiem bitów na minutę, czyli finału T B C.
O.
Proszę pani, pompujemy na trzy, cztery. Jedziemy, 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 jedziemy. Stop! Stop! Największy balon, proszę pani, jest tutaj. A teraz jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki przebijamy balon, a z niego wylatuje zaklęcie. Nie czytamy, podnosimy. I teraz, proszę pań, trzecia próba. Nie czytamy, tak mówiłam? Próba języka. Próba woli języka. Zastanówcie się teraz dobrze, czy chcecie wypowiedzieć to zaklęcie. Pamiętaj, że jest to dozgonna deklaracja i nie ma już od niej odwołania.
Chcemy.
Chcemy. Chcemy.
Można się wycofać.
Zapraszam tu do przodu, bo to musi być razem. Razem.
Razem. Wszyscy mają to samo?
Jeśli wypowiecie zaklęcie, deklarację, wspólnie równo, to przyjmiemy was do grona
To tak, tak.
Fitnessek i czarownic.
No. Choćby diabeł sprzedać duszę, w AERO Dance ćwiczyć muszę.
Brawo! Dziękuję paniom pięknie. Przyjmujemy was w poczet czarownic klubu. Proszę uklęknąć, będę pasowała.
Na dwa, na dwa czy na jeden?
Uwaga, mogę nie trafić. Pasujecie pierwszą fitnesską klubu AERO Dance. Pasujecie pierwszą fitnesską klubu AERO Dance. Pierwszą, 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 pierwszą. Moment. Działa. Dziękuję, zapraszam.
Czy one mają talent? Tak!